Gdy wędrujecie po wsiach i miasteczkach, możecie natknąć się na dziwne konstrukcje, których funkcja nie zawsze jest oczywista. Gdy byłem mały, patrzyłem na te dwie wieże przy zmodernizowanej nowoczesnej cukrowni koło Garbowa i myślałem, że to zbiorniki na buraki. Dzisiaj po tej cukrowni pozostały już tylko wspomnienia. Firma została sprywatyzowana, ogłoszono upadłość, majątek sprzedano, a wieże przeszły w prywatne ręce. W waszych miejscowościach tego typu wieże mogą wyglądać inaczej. Na przykład w Lublinie bryła budynku przypomina walec. W Puławach podobna konstrukcja wygląda jak zabytkowa stacja kolejowa, a w Nałęczowie można dostrzec charakterystyczny betonowy grzybek. Ich formy są różne, czasem mają na sobie zabawne grafiki albo dziwne kształty, ale pełnią dokładnie tę samą funkcję. Są to tak zwane wieże ciśnień. Ich główną funkcją jest stabilne utrzymywanie ciśnienia wody i pełnienie roli rezerwuaru, z którego można natychmiast pobrać wodę podczas przerw w jej dostawie lub zwiększonego zużycia, bez spadku ciśnienia w sieci wodociągowej. Gdy cukrownia działała, te dwie wieże wykorzystywano do procesów technologicznych przy obróbce buraków, zapewniając wodę pod odpowiednim ciśnieniem. Obecnie wieże nadal są używane i zapewniają mieszkańcom okolicy właściwe ciśnienie w sieci wodociągowej. Podobną wieżę ciśnień, choć o mniejszej pojemności, można znaleźć w miejscowości Ułęż w województwie lubelskim. Wieże z Zagród koło Garbowa są bardzo podobne do tej z Ułęża, gdyż korzystają z tych samych rozwiązań opracowanych przez przedsiębiorstwo Mostostal, specjalizujące się w konstrukcjach stalowych dla przemysłu. Zostały zbudowane w czasach PRL-u i służą do dziś. Wysokość widocznej wieży ciśnień wynosi około 40 metrów, a średnica jej trzonu to około 2 metry. Zbiornik w najszerszym miejscu ma średnicę szacowaną na około 9,5 metra. Wymiary te są przybliżone, ponieważ nie mam dostępu do dokumentacji technicznej, pomimo oficjalnych zapytań do stosownych podmiotów, ale na podstawie fotogrametrii dokonałem dokładnych pomiarów oraz stworzyłem szczegółowy model wieży, by lepiej opisać zasadę jej działania i konstrukcję. Przechodząc do szczegółów, wieża jest konstrukcją stalową. Trzon zbudowany jest z czterech rur z połączeniami śrubowymi. Wewnątrz znajduje się drabina umożliwiająca wejście na górę, przewody elektryczne zasilające czujniki oraz pionowa magistrala wodna. Drabina jest zbudowana na zakładkę z czterema poziomami znajdującymi się mniej więcej na wysokości połączenia rur trzonu. W tej wieży magistrala wodna składa się z dwóch rur. Przewodu zasilającego, który doprowadza wodę na szczyt wieży, oraz przewodu odpływowego odprowadzającego wodę do sieci wodociągowej. Ze względów bezpieczeństwa w takiej wieży często znaleźć można też trzeci przewód, tak zwany przelewowy, który odprowadza wodę do kanalizacji, jeśli doszłoby do przelania zbiornika.
Jest to typ wieży montowanej przy pompowni wody i nazwijmy ją wieżą przepływową. Istnieją jeszcze wieże ciśnień końcowe, które budowane są na końcu instalacji wodociągowej. W takich wieżach spotkamy dwa przewody. Jeden z nich pełni rolę doprowadzania i odprowadzania wody z wieży i ma wtedy u podstawy zbiornika rozgałęzienie z zaworem technicznym do usuwania wody, gdy zachodzi taka potrzeba, a drugi jest przewodem przelewowym. Przykładem takiej wieży ciśnień jest wieża w Oleśnicy, której zdjęcia znajdziecie na przedstawionej stronie. W przypadku omawianej wieży ciśnień mamy do czynienia z pierwszym rozwiązaniem konstrukcyjnym. Zbiornik składa się ze stalowego płaszcza złożonego z kilkudziesięciu profilowanych płyt skręcanych śrubami dla zapewnienia lepszej szczelności i wytrzymałości. Wewnątrz płaszcza znajduje się powłoka niereagująca z wodą pitną, a dużo częściej jest to powłoka podwójna, bardzo możliwe, że z przestrzenią wewnątrz wypełnioną ociepleniem. W zbiorniku znajdują się czujniki poziomu wody, minimalnego i maksymalnego, i najczęściej dwóch poziomów pośrednich. Jeden z nich pełni funkcję czujnika przeciwpożarowego, który monitoruje rezerwę wody dedykowaną do ochrony przeciwpożarowej. Jego zadaniem jest zapewnienie odpowiedniej ilości wody, a także utrzymanie wymaganego ciśnienia w sieci hydrantów na terenie miejscowości podczas gaszenia pożarów. Przez środek wieży przechodzi linia serwisowa z drabiną umożliwiającą wyjście na szczyt wieży. Oprócz drabiny przebiegają tędy przewody do urządzeń zamontowanych wewnątrz zbiornika oraz tych zamontowanych na szczycie wieży, choć te mogą też być prowadzone po zewnętrznej ścianie wieży, jak ma to miejsce w Garbowie. Na szczycie wieży znajduje się odpowietrznik. Dzięki niemu wewnątrz wieży podczas opróżniania zbiornika nie powstaje podciśnienie, no i też nie powstaje nadciśnienie, gdy zbiornik jest napełniany. W ten sposób ciśnienie wewnątrz zbiornika wyrównywane jest z atmosferycznym. Znajdziemy tutaj również instalację odgromową z charakterystycznymi długimi prętami odgromowymi, a w wielu przypadkach współcześnie też z różnego rodzaju antenami sieci telefonii komórkowej. Źródłem wody dla takiej wieży są zazwyczaj studnie głębinowe. W tym przypadku dwie studnie głębinowe znajdują się na terenie wieży ciśnień. Woda tłoczona jest pompami głębinowymi ze studni i trafia do budynku uzdatniania, gdzie jest oczyszczana i napowietrzana, a następnie wielostopniową pompą wirową tłoczona na szczyt wieży i tam gromadzona. Dzięki temu, że wieża pełni rolę rezerwuaru wody, można stosować pompy o mniejszej mocy i wydajności, co zmniejsza zużycie energii i umożliwia utrzymywanie stałego ciśnienia w sieci, nawet wtedy, gdy jest duże zapotrzebowanie na wodę. Pompa dzięki temu też może pracować cyklicznie i uzupełniać wodę w wieży w nocy, gdy zapotrzebowanie jest niższe.
Zimą woda w zbiornikach nie zamarza, choć może powstawać cienka warstwa lodu na powierzchni. Zamarzanie jest ograniczone przez dostarczanie względnie ciepłej wody ze studni głębinowych i ciągły odpływ wody do sieci. Temperatura wody w zimie utrzymuje się na poziomie około 10 stopni Celsjusza. Istnieją też wieże, w których woda jest dodatkowo podgrzewana, ale to raczej rzadkie przypadki wymuszone przez procesy technologiczne. Z punktu widzenia fizyki, woda zgromadzona we wieży generuje ciśnienie hydrostatyczne proporcjonalne do wysokości słupa wody. Im wyżej znajduje się zbiornik względem odbiorców, tym większe ciśnienie wytwarza w sieci zgodnie z równaniem ciśnienia hydrostatycznego. Tworzy to pewien paradoks. Nie liczy się ilość wody, lecz jej wysokość. Oznacza to, że lejek z niewielką ilością wody na cienkiej, długiej rurze wywoła u jej podstawy takie samo ciśnienie jak ogromny zbiornik wody umieszczony na tej samej wysokości. Pascal już w XVII wieku eksperymentalnie pokazał, że niewielka ilość wody w długiej rurze może wytworzyć duże ciśnienie, na tyle duże, by rozerwać beczkę. Spora objętość wody w zbiorniku zaś zapewnia, że podczas zużywania nie spada gwałtownie wysokość słupa cieczy, a więc i nie spada ciśnienie w instalacji. Aby uzyskać ciśnienie około 4 bar w sieci, potrzebna jest wieża o wysokości około 40 metrów. Odbiorcy mieszkający na wyższych piętrach lub terenach położonych wyżej mają niższe ciśnienie ze względu na różnicę wysokości względem zbiornika. Aby ograniczyć koszt budowy, wieże często stawia się na naturalnych wzniesieniach, tak jak w Ułężu, co pozwala uzyskać wyższe ciśnienie przy niższych kosztach. W razie awarii zasilania zbiornik z wodą działa na zasadzie grawitacji, wtłaczając wodę do sieci wodociągowej aż do opróżnienia. Takie wysokie i smukłe wieże są narażone na działanie wiatru, w szczególności wiry Karmana, powstające za przeszkodą opływaną przez płyn. Są to naprzemienne wiry powodujące drgania konstrukcji i mogące wprowadzić konstrukcję w rezonans. Dlatego w niektórych wieżach, np. dawnej w Ostrowcu Świętokrzyskim, montowano pionowe przegrody w zbiorniku, które stabilizowały masę wodną i ograniczały uderzenia fal o ściany zbiornika. Obecnie wieże ciśnień zastępowane są rozwiązaniami takimi jak hydrofory, systemy pomp o płynnej regulacji przepływu i ciśnienia oraz zbiorniki ciśnieniowe, które bywają tańsze i mniej problematyczne w eksploatacji. Mimo to wieże ciśnień nadal funkcjonują tam, gdzie zachowała się pierwotna infrastruktura lub gdzie są one technicznie bądź historycznie niezbędne. W miejscach, gdzie pełnią swoją funkcję albo ich konstrukcja jest w dobrym stanie, z uwagi na swoją wysokość, stają się naturalnymi miejscami do instalacji różnego rodzaju sprzętu do komunikacji, najczęściej nadajników telefonii komórkowej.